Witam ponownie. Wywaliło streamka za, za prawa autorskie, już jesteśmy. Po prawej stronie u góry robimy sobie M-level i przy okazji pykamy sobie w diabełka. I rozmawiamy o krypto, czyli no nic nowego. Nic nowego na kanale. Tylko no trzeba, trzeba wiedzieć o tym, że ten, że Bitcoin troszkę popłynął sobie, nie? I nie wywaliło, a to nie wiem. Dobra, chodźmy tu. I męczymy te, te Diablo, żeby, żeby coś nam wypadło, jakiś dobry drop był. Wow. Zobaczmy, czy tutaj coś wypadnie. Rozmawię, rozmawiamy sobie o inwestycjach. No i jeszcze jedna sprawa, jeśli oglądacie teraz streamka, to chcę powiedzieć, że mnie nie będzie cały weekend, więc yy, to wam polecam. Jeśli ktoś nie będzie umiał sobie z tym bardzo mocno poradzić, to zawsze możecie zobaczyć jakieś archiwalne streamy albo filmy na YouTubie. Ale w poniedziałek wrócimy. Jeszcze co chciałem powiedzieć a propos Bitcoina, a propos wszystkich rynków, no to jeśli chodzi o rynek akcji, czy tam Nasdaqi, czy S and P pięćset, to lepiej, wydaje mi się, że lepiej wejść na spadkach, nawet jeśli, nawet jeśli ta tendencja dalej jest spadkowa i, i, i tam rynek ma zaliczyć jakiś dołek, niż wejść na, na górce i później patrzeć, jak to wszystko spada, nie? No ale tak jak mówię, jestem Tibijczykiem i hazardzistą, więc mogę się po prostu mylić. Są gdzieś tam moje przemyślenia, które nie muszą się pokrywać z prawdą. Czas pokaże, zobaczymy, no. Na tą chwilę może to szaleństwo, ale bardziej wierzę w Bitcoina niż w odbicie S and P pięćset i, i Nasdaqa. Może ktoś powie, że jest szalony. A rynek kryptowalut uczy tego, że nie można być niczego pewnym i pewniaczki nie są pewniaczkami.
Dobrego.
Jak dla mnie pewniaczek to był Fame M M A, który okazał się głównym niepewniaczkiem. Pewniaczkiem był Kronos, Crypto kropka com i Mundial.
Powiedzcie mi, skoro jest altcoin, który, przez którego można płacić kartą przez krypto, który jest sponsorem Formuły jeden, który jest sponsorem całego mundialu w piłce nożnej, to co, chyba nie może się to nie udać, nie? No jednak się nie udało. Więc idzie się naciąć na tym rynku. Blisko hazardu jest inwestowanie. Granie na spocie to jeszcze nie jest taki hazard. Hazardem bym nazwał trading na wysokich lewarach. Kurde no. Do kilku tysięcy warto inwestować w siebie. Ogólnie tutaj, tak jak Tomek mówił, że wypierdalać do pracy, a nie bitcoiny. Moim zdaniem, no to chyba to jest logiczne, że pierwsze co, no to zacząć jakąś pracę, która przynosi dochody, a jeśli jesteśmy w stanie coś odłożyć, no to wtedy człowiek się zastanawia nad, nad inwestycją, nie? Chyba, chyba nie wcześniej. Jak ktoś ma jakieś oszczędności, to dlatego, że ma tych pieniędzy gdzieś za dużo, nie? Jak ja inwestuję w siebie? Wiesz co, jestem w trakcie robienia yy, kursu angielskiego. Cały czas yy, próbuję szlifować swój angielski. Nie uczyłem się go za dużo, jak byłem... Jak jeszcze się uczyłem, chodziłem do szkoły i tego akurat żałuję. No. Więc cały czas uczę się sukcesywnie tego angielskiego. Można powiedzieć, że teraz chodzę do szkoły. Mam problem z gramatyką i tego chcę się nauczyć. Jak gdzieś tam zawsze się dogadam, ale po prostu czasami po angielsku wyrażam się jak, jak spocuchy piszące po polsku tu na czacie, czyli ciągnij ty chcieć być już tam. Wiecie, czasami jak pocuch coś napisze, nie? W nerwach. No i jeszcze jak są czasami jakieś... Jak tak rozmawiam z kimś, to jest spoko, ale jak czasami jest jakaś prelekcja albo nie wiem, ktoś coś gada po angielsku i chce używać... Ja zauważyłem, że niektórzy chcą używać takich y, wyszukanych zwrotów po to, żeby brzmieć bardziej profesjonalnie może. To czasami zdarza mi się, że nie rozumiem jakiejś tam sekwencji. Za granicą przecież jak masz z kimś gadać, to nie patrzą jak. Ale wolę, wolę mówić poprawnie niż niepoprawnie, do tego dążę, nie? Będzie Diablo cztery na streamie? Oczywiście, kolego. siedemnastego.
Czy mam chociaż angielski na B jeden? Wiesz co, nie robiłem jakichś testów. Ale tak jak mówię, no z każdym się dogadam, każdy... Nie miałem też sytuacji, żeby mi ktoś, ktoś mi nie zrozumiał. Bardziej to chyba w drugą stronę. Że zawsze, czy zawsze, bywały momenty, w których musiałem kogoś poprosić, żeby używał yy, bardziej prostszego języka, nie? Niż wyszukanych słów. Więc no, nie uczyłem się tego za dzieciaka. To, to mogę... To mogę powiedzieć, że, że szkoda, że nie uczyłem się angielskiego, bo nikt mi nie powiedział, że on będzie taki ważny w przyszłości. No i staram się też robić inne rzeczy z angielskim, oglądać filmy po angielsku, czy tam na YouTubie jakieś, jakieś właśnie po angielsku z napisami. Dobra, ostatnią gierkę zrobimy. I będziemy się żegnać, moi drodzy. Na zawsze! Do poniedziałku. Nie aż tak na zawsze. To jest tak samo jak macie... O, macie obco, obcokrajowiec, który mówi po polsku, nie? Którego zrozumiecie, no ale on też mówi, ja chcieć być, ja robić tu w Polska, ja pracować tu w Polska, lubić cię, jak cię poznać. Niektórzy tak mówią, no i okej, no jest to spoko, nie? Ale lepiej by było, jednak, jednak ten angielski, cały świat się posługuje w tym języku angielskim. Więc dobrze jest, jest, jest go znać. Czy Anchilusa chcesz? Ja mam, ale takiego mega słabego. O, jakiś tutaj ktoś do nas dołączył. O kurwa! Yo. Się zagadałem. Szkoda, bo to exp spada później. Jeszcze nie mam tego. Dobra. O! Prawie gleba. No to kolega chyba, nie? To chyba widz. osiemdziesiąty ósmy, takie same levele mamy. Dobra, moi drodzy, kończymy streamka. Starczy. Ja wam dziękuję, odpaliłem się tak zwykle. Nie gram o takiej godzinie, ale mówię, że jak nie będzie, nie będzie teraz do poniedziałku streamka, to trzymajcie się. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. M-level będziemy robić. No i będziemy się widzieć.
I co? Dobrych inwestycji życzę, samych sukcesów. <laughs> Samych e, sukcesów w gierce, miłego weekendu i czego sobie tam wymarzycie i, i, i tyle. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!
This is where we get carried away and off to start again.